Dzień dobry Państwu! Celem naszego dzisiejszego spotkania jest, panie i panowie, propagowanie pojazdów z napędami alternatywnymi.
Witam na naszym wydarzeniu. Bardzo serdecznie dziękuję za tak liczny udział w naszym projekcie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do wzięcia udziału w podróży do przyszłości, do przyszłości mobilności. Rewolucję w mobilności czas zacząć.
Znajdujemy się na obiekcie doskonalenia techniki jazdy DriveLand, który jest przygotowany pod właściwie wszystko, co jeździ po drogach publicznych. Będziecie dzisiaj korzystali ze wszystkich dobrodziejstw, które tutaj mamy, więc nie chcę się rozgadywać, bo fantastyczny dzień przed nami. Wszystko, co tu widzicie, jest do waszej dyspozycji. Do tego wszystkiego grupa fantastycznych, profesjonalnych instruktorów, którzy się będą wami zajmowali.
No jest to ogromna, ogromna przyjemność móc współuczestniczyć w takim wydarzeniu i promować tą elektromobilność, która tak naprawdę jest już nieuniknionym kierunkiem. No i hasło dzisiaj przewodnie naszego eventu to jest podróż do przyszłości elektromobilności. No i tu pokazujemy, że ta podróż już się rozpoczęła dawno temu i świat w tą stronę zmierza, tak?
Myślę, że nie ma odwrotu od elektryfikacji. Myślę, że nasze też zapewnienia, że do 2030 roku będziemy mieć gamę w pełni elektryczną, to też pokazuje, jak duże nakłady są na to, do tego angażowane.
Jest to kierunek, który jest nieunikniony.
Dekarbonizacja będzie we flotach samochodowych, jest i będzie coraz szersza.
I'm trying to always see it from the economical point of view, because the subject we are talking to makes economic decision. But now if we see that some EVs are in the same category even cheaper than the combustion cars, and the TCO works, the range is all right, then I think it's a good way to move.
Jakie są plany najbliższe związane z e-mobilnością w Twojej marce?
Przede wszystkim elektryfikacja. Ostatnio ogłosiliśmy bardzo wiele modeli, które będą wchodziły na przestrzeni najbliższych lat. Są to samochody zarówno typu crossover, samochody z segmentu C+, samochody z segmentu dostawczych, zarówno tych małych, jak i większych, więc my jako Ford zdecydowanie idziemy w stronę elektromobilności.
Na temat samych samochodów, proszę pana, samochody elektryczne bardzo fajne, bardzo szybkie, bardzo dobre.
Yeah, what we are really proud of is that we are the market leader in electrical mobility. So we have really the full solutions from the micro electrical mobility to all the electric vehicles, the electrical commercial vehicles, but also electrical solutions to meet the needs of our clients, as well as there is all the governmental program, which is very complex. So also we manage that for our clients. So basically it is a real what we call mobility package, with the zero carbonization, and to help our clients to shift from the fuel cars to really the zero carbonization.
W dzisiejszych czasach jazda testowa jest niezwykle ważna, więc też umiejscowienie tego eventu tutaj na torze w Mszczonowie, na torze DriveLand, no sprawia, że mamy bezpieczne środowisko do tego, żeby po prostu te samochody przetestować, czy to na szarpaku, czy na płycie poślizgowej. One pokazują też swój poziom wyrafinowania, jeśli chodzi o prowadzenie i o to, jak bezpośrednio też, jak bezpiecznie są w stanie zachować się na drodze, więc myślę, że no to jest idealne miejsce do tego, żeby z naszymi klientami dyskutować przy samochodach i o samochodach.
Zdecydowanie warto, zdecydowanie powinniśmy rozmawiać o ekomobilności, albowiem, bo mam wrażenie, że jest to jednak mimo wszystko, nawet w Polsce, kwestia niedalekiej przyszłości.